Siemano kochani, ym, dzisiaj gramy sobie, tak, prawda widzowie, gramy sobie dzisiaj w Co nie misia? Wybacz misia. Ym, teraz strasznie jest. Musimy tą noc przeżyć. Nie mogę nic tutaj zrobić, żeby... Ym, o, czas. Dzień. Żeby, żeby był dzień. Dobra, misia, jest dzienek. Misia zostaje w tym domku. Ja zrobiłam dzień, dobra. A ja...
Już dzień? O Jezu, ja muszę coś zjeść.
No tak, zjedz coś najlepiej. A! Ja uciekam przed potworami, bo jeszcze są szkieletory. Dobra. Um, okej.
Trzymasz szkieletorów?
Co?
Znaczy szkieletory?
Tak, ale nie mamy dla ciebie siekiery, więc ci zrobię.
A ja nie mam niczego ani... A mam dobrą miecz.
Masz miecz. Ja ci zrobię siekierkę, żebyś mogła zbierać drewno.
Tutaj zapiszę.
Mam dla ciebie siekierkę.
Czy tylko zapiszę na łóżku takim jednym.
Chodź do mnie.
O dobra, jest normalny.
No, co to są za ludzie po prostu?
Zombie, zombie, ja serio, zombie, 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 zombie.
Zombies, wiem, widzę wszystkich.
Dobrze. Ten się pali. Ja się boli walczyć. Nie mogę dostać villagerów. Jest zabity. I zebrałam surowe mięsko.
Super.
A to są uprawy, to może... Nie, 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 szkieletor, szkieletor, szkieletor. Ile ja mam szans na wygraną? I szkieletorem.
Nie!
Dobra, muszę... Czekaj,
Zginęłam, serio.
z pająka.
Tak. Hop. Mam, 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 mam.
Czekaj, ja przyjdę do ciebie, to ci...
Mam już wszystko.
Czekaj, będę cię wspierać. O nie! Nie! Jest szkieletor! To nie ma szkieletorku. Zabi- musisz zabić tego szkieletora.
Ja?
Ja.
A masz miecz?
To zabiję szkieletor.
Masz miecz?
Walczcie! Szkieletory ze sobą. A szkieletory walczą ze sobą. Walczyły ze sobą?
Nie, ja zabiję ich.
Jesteś...
O, zabiłam już.
Tak.
Zabijam wszystkich. Mam dla ciebie tutaj, proszę.
A ja mam jeden ser.
Mam dla ciebie siekierkę.
Gdzie masz? Jesteś.
Mam...
Tu.
O, proszę, dwie siekierki nawet, bierz.
czternaście patyków mam.
Dobra, świetnie, ale teraz masz szukać drewna, a ja kamienia.
czternaście patyków. Na drzewa? Czyli ścinać drzewa.
Dokładnie. A ja się zajmuję tutaj... Y...
A to się... Zwierzę, kurczę, czym ty jesteś? Ej, nie wiem.
Misia, nie obchodzą nas teraz zwierzaki, tylko teraz zbieraniem surowców.
Bo ja nigdy takiego nie widziałam. Dobra. Dobra.
Ja mam już sporo surowca.
Panie, mam dopiero osiem patych.
No dobra, ale Misia, masz już wybrany sobie domek, który będziesz ulepszała?
No, znaczy tam zapisałam.
Ale jak zapisałaś?
W łóżku, w łóżku się zapisałam.
Okej, tam jest łóżko.
Jak was umarłam.
Okej, i tam jest łóżko.
Tak, to jest przy tym, tam gdzie się, y, tam gdzie się ukryliśmy przez tą noc, to tam przed tym.
Okej, to tam będziesz sobie mieszkała, tak?
Tamtym.
No dobra.
Tak, bo tam jest łóżko.
To z kamienia sobie zrobimy ten dom, no nie? Bo żeby był mocny.
Ej, mam nowy jakiś rodzaj.
Jaki?
Drewna.
Pokaż, rzuć mi.
Kłoda korowej akcji.
U, świetnie. Ale wiesz co, Misia?
Tak.
Wiesz co, Misia? Mam do ciebie jedno pytanko.
Jakie?
Miałam takie jedno pytanko, tylko zapomniałam jakie. Właśnie, z kamienia sobie robimy dom, no nie?
No jakby tak.
Tak, no z kamienia, a jak...
Ale fajne mają te... Czy to są ubrania, czy jakieś flagi?
Nie, ale co? To są takie flagi moje, ale ja to muszę i tak zdjąć, bo mi to się za bardzo nie podoba.
O nie, zombie, zombie, trzeba uratować!
Co? Zombie.
Trzeba, muszę urat-, musiałam uratować tego villagera, żeby się nie stał zombie villagerem, bo był tam zombie.
No dobrze. Bo jakby był zombie villagerem, to by był koniec.
No ja nie lubię zombie villagerów.
No ja też nie, bo wtedy...
Bo oni bardziej mocniej, mocniej walą.
No.
To są takie trochę denerwujące. Może mogłoby się stać, wtedy mogłoby się urodzić dziecko wi-, y, zombie villager i tak w kółko.
No i bym się bała.
No, wtedy to mógł być jas- O ku-
Szczerze? Nie, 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 pozwolę ci. Nie, nie. Jezus, prawie villagerów by zmieniło. Nie pozwolę na to po prostu. Te zombiaki.
Tak. I chronimy villagerów. Ej, jest ten, co sprzedaje!
Sprzedaję? No tak są.
No jest tak, jest ten niebieski taki, jest ten taki niebieski specjalny.
Są, są. No, a masz coś, żeby...
Jeśli dam mleko mu, to dostanę dwa klejnoty, te takie zielone.
Z... A gdzie ty jesteś?
Y, tam, gdzie jest taki dzwon.
To i tepnę się do ciebie, tak szczerze.
Znaczy nie, studenka. Tak, i jest tam ten. Tepnij się do mnie, właśnie tak. Nie, mam mało jedzenia, ja muszę się jeść. Kurczę, ja mam mało życia.
Teleport... O! Gdzie? Kto?
Ja!
A on?
I, i mi się życie nie powiększa.
Musimy mieć mleko. No, żeby się z nim wymienić. Tak to słabo.
Ale fajny byk! Ej, po...
No.
Czy to jest... To jest kapibara, kapibara, to się kapibara.
O, kapibara!
I to jest moje. Ja nazywam Kapi.
Happy.
Kapi. Czekaj, to ja idę do tego villagera i muszę zabrać moje te linie. Linie. Kurczę, już rozwiązał swe ramy.
Ja zbieram arbuzki sobie. Ale Misia, a zbierasz nadal drewno?
Arbuzy? E, właśnie będę.
No to zbieraj, zbieraj, bo ja już mam, tak szczerze.
Ja nie mogę właśnie znaleźć żadnego drzewa.
No wszędzie przecież, nie widzisz, że są wszędzie?
Tu są, dobra.
E.
Ej, te drzewa mogę zmienić taki inny właśnie rodzaj.
No właśnie i to, to, i to mi się za bardzo nie podoba do dekoracji. Inne, inne drewno byśmy musieli poszukać, no nie?
Takie słane to jest takie ciemny różowy.
No tak. Tak, ale byśmy znaleźli ładniejsze drewno. I tak, wy, wy pójdziemy, jak będziemy mieli...
Mogliśmy by na przykład z tego zrobić jakąś bazę, taką do ukrycia, wiesz co chodzi.
Tak, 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 ale je, o to...
Awaryjną.
Tak, ale o to mi chodzi, że na przykład byśmy sobie później, później poszli na taką wyprawę, jak będziemy mieli już sobie zbrojki. Byśmy poszli sobie na wyprawę, jakbyśmy poszli na wyprawę. Ej, czekaj.
Ale diamentowe zbroje, a nie takie z tego jakiegoś czegoś, nie wiem, serio.
Żelaza możemy zrobić, ale mam taki trik na golema. Masz gdzieś linkę? Masz lin... O, mam linię. Bardzo mi potrzebne do golema.
No, bardzo potrzebne, bo będzie mogło przy, przedstawione gdzieś golema i wtedy go walczy, tak jak był w tamtej erze.
Więc dlatego znaleźć golema musimy. Musimy... Tak, w tamtej erze też tak zrobiliśmy, więc to jest bardzo dobry trik na golema. Tylko musimy znaleźć golema. Jak masz gdzieś go... O, mam golema, mam golema.
Bo ja bym chciał tą kapibarę.
Dobra, zaraz będziemy tą kapibarą się zajmować. Na razie zajmę się, że...
Jest golem, golem, dobra.
Golem, idziemy, idziemy.
Golem.
Golem, idziemy.
Golem przywiąże się. Do drzewa, dawaj do drzewa.
Nie, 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 przywiążemy go.
A dobra, ja mam te bloki, wtedy ich użyję też.
No chodź, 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 chodź. No golem się mnie...
Chodź, golem.
Golem ma się mnie słuchać.
Kapi.
No zaraz się zajmę.
Ja pilnuję kapi. Ja pilnuję kapi.
Jest drugi postonek dla ciebie. Chodź, mam dla ciebie drugi linkę mam. Podejdę do, do ciebie i dam ci linkę dla ka- twoją kapibarę, proszę.
Zatrułam się. Mam link, masz link, ja, ja kapi, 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 wybacz, nie, kapi, kapi, kapi.
Hmm.
Kapi, chodź. Kapi,
Chodź, pójdziemy do mojego domku, golemku.
kapi, kapi, tędy.
Golem, nic ci nie jest?
Kapi, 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 kapi.
Golem, spokojnie.
Dlaczego?
Stój. Golem, stój.
Nie ruszę prawie.
Stój, golem.
Kapi, kapi.
Dobrze.
Kurczę, mają tu gdzieś płot? Ej, mają tu gdzieś...
Właśnie, właśnie chcę zrobić płot, tak szczerze. Za co to?
To dać moje deski?
Patyki jeszcze. Czuję patyki jeszcze.
Ja mam czternaście.
Ja, te, ja mam piętnaście. Okej, robię płoty. Na golemka.
To bierz te z dwa, bo to jest dla mojej Kapi.
Nie, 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 nie. Muszę się zająć um, golemem. O nie, ale to musimy w dzień zrobić. Okej, mam raz, dwa.
Serio?
I przyczepiam golema.
O nie, dobra, ja już idę do domu.
Ja też. I się najlepiej prześpimy, póki nie ma potworów. Dobra, ja już śpię.
Tak.
Ja już się prześpię, póki nie ma potworów, oczywiście. Ja już mam golema zatrzymanego.
Hej.
Dawaj, szybko do jakiegokolwiek łóżka.
Kapi, chodź. Chodź.
No bez Kapi. Kapi się drugą znajdzie. O, idziemy spać. I wstaje dzień. No kiedy dzień? O, dobra.
No dobra, ej, Kapi jest wciąż do mnie przywiązana. Ja się pytam, czym ja ją trzymam? Czym ja trzymam tą Kapi? Niczym. Ja się niczym nie trzymam tej Kapi. A nie, to
O Boże.
atakować! Pozwolę Kapi umrzeć.
O, o. O, nie jestem za szczęśliwa.
Umarłaś.
Prawie umarłam.
A zabijesz go?
Nie, prawie. Ale potrzebuję jedzonka.
Taka do... To tylko... Ja idę tam z Kapi. Zabijesz go?
Nie, bo leżę sobie na łóżku i odpoczywam.
A to golem.
No właśnie, golema musimy załatwić.
O kurczę.
Ale sobie serduszka odnawiam. Poczekaj, ja sobie odnowię serduszka. Py pyknij go i uciekaj.
Dobra. Czy nie mogę?
Uciekaj! Miśka, uciekaj! Uciekłaś?
Tak, bardzo daleko.
I co? Zaraz się wkurzy? Dobra, ja go walnę.
Dobra, bo ja mam... Kapi! A czy ty uciekasz?
Taki może być yy, dla, na golema ten trik, żeby go pokonać.
Nie ma Kapi. Tak, pomogę ci.
Jest! Mamy to! I mamy że pięć żelaza.
Kapi.
Ej, mam pięć żelaza. Możemy coś z tego zrobić? Możemy z...
Dobra, zawiozłam. Ej, Zosia, ja przyniosę moje łóżko i będę sobą spać, spoko? Okej?
Spoko, a ja mam sobie już dla siebie hełmek.
Już przywiozłam Kapi.
Super.
Przywiązałeś Kapi? O, pięknie.
Tak,
Dzień dobry, kapibaro. Dobrze, yy, ale oby później jej potwory nie.
Ale ona ma kapi.
Dobra, dobra. Ja mam już dwa staki tego. Yy, bruku.
Dobra, mam, mam łóżko.
Ja dokładam tutaj deski, żeby lepiej się nie paliło.
Ładne, mam pomarańczowe łóżeczko, kotak biały.
A ja bym wolała zrobić...
Taki A już się zebraj te, y, ten, ten, to właśnie.
Nie, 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 nie mogę, bo jestem zajęta szukaniem owiec. Są tutaj w ogóle jakieś owce w ogóle w tym, tej wiosce? No nie no, widzę tylko kapibary.
Skrzynka mi trochę przeszkadza. Masz coś w tej skrzynce?
Co, w mojej?
Mam. Kurczę, no ma.
Masz coś w skrzynce?
Czy ty masz?
No mam, ale to mój dom, nie twój.
Ale przecież miałam z tobą.
Nie, ty nie masz mieć z tobą.
No bo tu jest kapi przecież.
No i co to sobie możesz... Ja mam jeszcze dla ciebie deski, możesz przenieść sobie kapi.
To daj mi.
Dobra, ja ci postawię.
Ja chcę
A gdzie jest twój dom? Pokażesz mi?
kap- Nie mogę wziąć kapi.
Nie możesz.
A nie mogę.
Musisz... Szybko! Bierz ją!
Złap nią.
Ja nie mam lin... Mam linkę, dobra? Mam kapi. Kapi, idziemy.
Dobra.
A pokaż mi, ty prowadzisz, bo musisz mi pokazać dom.
Chodź.
Idziemy sobie z kapi. Tak? A jest to łóżko?
Ja mam, ja mam, tylko je wiesz o co chodzi.
A wzięłaś, dobra.
Zniszczę mu ten jakiś, nie wiem co to jest.
Kapi! Kapi, no.
I zawiążę przed moim domem.
Nie, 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 w środku.
O tutaj, tutaj.
Kapi.
Nie, ja nie chcę w środku mieć płota.
Dobra.
Ja nie chcę mieć w środku płota. Tutaj, tutaj.
Okej.
Tutaj, tutaj, proszę, tutaj.
Okej. Odejdź. Proszę. Możesz ją przy... Czekaj. Przywiązuj ją.
No teraz ty.
Be bierz ją. Ja, ja ją przywiązam.
O, no, tutaj.
O, już. Jest kapibara przywiązana.
Jej.
A dasz mi linkę, żebym ja mogła mieć swoje zwierzę?
Oki. Czekaj, jak się dało?
Po prostu, jak jesteś w epi... O, dziękuję. O, dziękuję. Znajdę swoje własne zwierzątko.
Chcesz mnie kapi?
Nie, no nie wiem, czy będę miała.
Kurczę, ja nie mam serduszek, ja mało.
Ja wiem, co będę miała.
Ja muszę coś zjeść, bo ja nie mam jedzenia.
Ja chcę mieć kota.
Ja muszę zabić jakieś y, zwierzę.
Kotek. Kici, kici, kici.
Muszę zabić jakieś zwierzę, bo ja nie mam jedzenia.
No, a ja mam akurat, bo mam chlebek.
Ja kotów nie zabiję. Ej, może to zabiję, bo nie wiem, co to jest nawet.
Kurczę, kartą ma skorupę. Ej, nic z niego nie wypada, ani jeden skorupa jedzenia. Tylko to jest exp. To lama zabija.
Tu, kotku. Będziesz moim zwierzątkiem. Dobra, teraz tylko znaleźć swój dom. W ogóle, ja nie wiem, czy wiesz, że mam już hełm na głowie. A! O, o.
Ja właśnie zauważyłam, kiedy, kiedy szłaś na te owce, co mówiłaś.
Dobra. Tu sobie przy...
Ej, ale ładna jest ta rzeczka, taka jest tutaj wodospad taki mały.
No widzę.
W wioseczce, w wioseczce. Kurczę, nie mogę znaleźć żadnego zwierzaka, z którego wypada jedzenie, a mi jest to bardzo gorąco.
No way!
Serio?
No. To takie dziwne, takie jakby dziwne takie kulki, tak jakby można powiedzieć, takie. Ono nie wypada z nich ty, tylko exp.
Serio.
No.
Słabo. Dobra, przytopiło mi się? Tak. Ale brakuje mi drewno. Misia, dasz mi te wszystkie drewno, które masz? Całe drewno.
Jakie drewno?
No przecież miałaś zbierać drewno.
Dobra, mam dwadzieścia pięć i dwanaście innego rodzaju. Arbuzy, czekaj, arbuzy chcę zebrać. Bo ja nie od razu nie miałam arbuzka.
Hmm, misia, misia.
Co?
Nic.
Ale fajny strumyk się zrobił. Czekaj.
Ja tutaj jeszcze muszę.
Zombie kapi, nie żartuję. Zabijam kapi. No bo one mi jedzą mi takie czerwone oczy i takie... Ach, nie lubię cię i on już o co chodzi.
Wiem, o co chodzi.
Jakby to była moja kapi.
Bo to jest twoja kapi. Była.
Nie.
Była.
Nie było.
Jak nie?
Ja mam wciąż swą, swoją kapi.
Jak?
No, zaczęłam mój dom. To tylko wiem, gdzie mój dom. Kapi. Kapi, kapi, mam jedzonko.
A masz jakiś inny w ogóle rodzaj drewna? Taki nie, że inny ten, tylko w ogóle inny kolor.
Kapi, masz, masz, kapi.
Misia, masz inny kolor drewna?
Um, ale jak, o co chodzi?
No nie, nie masz. No tak, bo nie, nie, nie masz.
Ja? Kapi, jedz. Ty, Kapi, nie lubisz mięsa? Masz, Kapi. Jesz? Kapi. Jedzenie? Tu masz jedzenie. Czy Kapi nie chce jeść?
Ej, Misia, musimy zaraz, jak zebramy więcej żelaza nam i będziemy miał więcej w ogóle żelaza, wiesz, wiesz po co nam jest żelazo? Zgadnij, po co nam jest żelazo.
Zbieram y, coś innego. Na razie. Zbieram y, tą, żeby robić na przykład ciastka czy coś w tym stylu.
O, to zbierasz, dobra, spoko. Ja też sobie pozbieram.
Bo to takie jasne, żółte. Takie jasne bardzo.
Wiem, wiem, wiem.
Arbuzek!
Mam trzynaście arbuzków i czterdzieści cztery nasiona.
A ja arbuzów, a ja mam arbuzów...
Posadzę je.
Ile arbuzów masz nasion?
E, ja nie mam zero nasion.
Ja też, ale mam nasiona pszenicy.
Ja też mam czterdzieści cztery.
A ja mam pięćdziesiąt siedem.
Dużo zbierałaś.
To jak myślisz, to sk- jak myślisz, to skąd mam ten chleb?
Też mam dwadzieścia pięć.
No oczywiście, że mi, ym, ten, zbierałam sporo.
Kurczak.
Jaki kurczak?
Chicken.
Chicken, banana.
Chicken.
Chicken. Jaki masz level?
Chicken. Szkielet, szkielet! Zabijamy szkieleta!
Czy ja zmieniam na dzień od razu. Nie było czas, czas, czas. Dzień.
W cieniu, dobra, zabijam szkieletka.
Chicken, banana.
Masz, proszę.
Jest dzionek.
Ja wam ratuję wasze życie. Cieszcie się. Oni nawet nie potrafią skakać.
Wow.
Więc nie wiem, jakby oni sobie z nimi poradzili. A ja tak szczerze zabramowuję tu, żeby żaden w ogóle tutaj um, jakiś ten.
No, bo właśnie tam był ten szkielet i on nie płonął. Kurczę, mięso było zatrute. Mięso było zatrute.
To było zatrute, a ja mam chlebek.
Teraz...
Potrzebujesz chlebka? Bo ja mogę dorobić chlebek, bo mam już sporo pszenicy.
Hmm. Proszę chlebek, bo mi się właśnie kończy, yy, właśnie jedzenie mi się bardziej chce mi jeść.
Dobra, mam dla ciebie cztery chlebki. Chcę, możesz mieć cztery chlebki? Mogę ci dać?
Okej, o, ja mam tego, co my właśnie przed chwilą zbierałyśmy, to ja mam właśnie tego blok.
Co masz? O właśnie, no i z tego daj i rzuć mi ten bloki. Rzuć.
Dobra.
Ile masz tych bloków?
trzynaście.
Ej, mi się to... Z... Dzięki temu będziesz miała mnóstwo...
Dobra, już tutaj nie ma zatrut, nie, nie jestem już zatruta.
Proszę. Okej, ale masz sobie jedzonko na później będziesz miała.
Dzięki. Dzięki, bo ja byłam bardzo głodna. Dzięki, bo ja byłam bardzo głodna.
A nie ma za co. Jeżeli chcielibyście się dowiedzieć, jak pójdzie...
A wiesz, dzieci dwa y, te?
Tak?
O, już jeden urósł.
Aha.
Zbieram już zboże. O kurczę. Dobra. Nie, to jednak nie urosło, kurczę, myślałam, że... Jest druga ta farma i tam jeszcze nie zabrałyśmy.
Ym. Aha. To tak to działa, dobra. Ale tu zrobię mnóstwo chlebków. Dobra, mam już... Dobra, sporo tego chlebka. Ym, lecisz na tamtą farmę? O, to dasz mi pszenicy, to ja dorobię więcej chlebków.
Tak, już poszłam. Okej.
To, to rzuć mi.
Okay. Dobra.
A masz miecz?
E, mam. trzydzieści sześć tych.
Nie dostałam.
Jak to? A dobra, bo zabrałam niechcący. Czekaj, dam ci jeszcze taką jedną rzecz, ale to zaraz.
Okay. Co jeszcze chcesz mi dać?
Dobra.
Ci będzie ci to potrzebne, ale masz.
O, przyda mi się. Dzięki.
Masz. E, dać ci te w końcu drewno?
Drewno, tak poproszę, poproszę, sporo.
Dobra.
Wszystkie jakie masz. O.
Ja mam jeszcze jeden rodzaj.
O! Ej, o nie, musisz, musisz mi rzucić i się odsunąć. Em, postawiłaś blok.
Oj, co weź już.
Dobra, no misia! Nie kładź. Masz mi rzucić.
Masz.
O, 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 ile?
Dwa rodzaje mam.
O, to mi się wszystko nada.
Dobra, i zrobię ten chlebek. Dobra, a ja będę zbierać y, te drzewa z tych drzew. Kłodę.
Mam więcej kamienia. Em, ja już tutaj potworzę. Tutaj bloczki.
A ładny jest ten taki ala różowy blok?
No, taki ala, taki różowy, no spoko całkiem.
To mogę tak z tego zbierać? O, kapi.
Tak, bardzo mi... Musisz w ogóle drewna mi sporo pozbierać.
A to wiesz, wiesz, że to jest drewno? Takie ala różowe.
No, wiem. No mam, Misia, dzięki tobie mam dwa staki em, tej deski i dwadzieścia osiem, więc po prostu dzięki ci wielkie. Teraz będę mogła przy, przy tego, przytapiać tego w ogóle mnóstwo, tak szczerze. Ci za to dzie- bardzo dziękuję.
Dobra, o, kapi!
Co się stało?
Ile tu z tych... Dużo jest tu kapi.
I tęsknisz za swoją? Tęsknisz?
Nie, no, ja wciąż żyję.
Aha. Myślałam, że ją, no wiesz. Bum. Dobra, widzowie. Mamy jeszcze chwileczkę do końca odcineczka i serdecznie Was zapraszamy na drugą część będzie na pewno. Będziemy kontynuować naszą przygodę. Domek mój jest prawie odnowiony, tak szczerze, misia.
Ja będę właśnie używać sobie tej kłody, zamiast tego kamienia wokół tego, to sobie użyję tej, y, tej takiej ala różowej kłody.
Ej, to dobry pomysł.
O kurczę, zombie się dostały tam, gdzie jest ciemno.
O nie, to właśnie tam zagrodziłam to miejsce.
Ej, dobra, ty teraz nie będę mogła mnie bić, a ja będę mogła.
Wiem, właśnie o to chodzi. Taka zagródka jest na...
Czy mogę zrobić?
I tutaj są... Ej, expa muszę pójść.
Nie no, expa się zbiera i same. Dało się mi zebrać jakoś.
Hmm, dobra.
Dobra, idę zabić jakiegoś zwierzaka.
To.
O, ktoś przywiązał kotka, a ty masz Zosia kotka.
Tak, to jest mój kotek. Tutaj, ale jeśli bym chciała... Mu, ja nie wiem, czy bym chciała...
Kurczak, zabity kurczak.
Dobra, uciekaj, kotku. Potrzebuję lepszego zwierzaka. Takiego potężnego.
Może ja kapi.
No nie wiem, czy kapi. Ja bym wzięła jakąś krowę może porządną, taką byka takiego.
Tak. I to jest taki tylko byk.
Taki...
To jest tylko byk.
Tak, ja bym, ja bym chciała takiego chroniącego mojego domu w ogóle zwierzaka.
Gdybym będzie straszył zombie, żeby nie przychodziły tak.
No.
To jest genialne, Zosia.
No dzięki. Tak szczerze.
Bo też ma dużo arbuzów, aż dwadzieścia, więc będę mogła się nimi karmić.
Arbuzy masz?
Tak.
A chlebków nie potrzebujesz?
No może daj mi trochę chleba.
Dobra, dam ci zaraz, bo mam pięćdziesiąt trzy sztuki chlebka.
Ja mam tylko, teraz mam tylko dziewiętnaście arbuzków.
No, to ci dam.
I więcej nie mam jedzenia. Znaczy trzymam jeszcze chlebi.
Patrz, mam takiego fajnego zwierzaczka.
Czekaj, mogę zobaczyć?
Zobacz. On się mnie nie boi.
Właśnie chodziło mi o niego. Z niego nic nie wypada.
I patrz.
I kiedy go uderzy, to się zbliża taką kulkę, to jest takie słodkie.
Patrz, i on się mnie nie boi. Dobra, daję ci. Ehm, proszę.
Ej, a wiesz jakby...
Proszę bardzo, chlebek. Bierz sobie chlebek.
A wiesz, bo jak już oglądałam właśnie Minecraft i właśnie kiedy masz takie coś do mycia, tak jakby podłogi i to się tak tym rozmije, to z niego taki wychodzi coś starodawnego.
No. Misia, mam dla ciebie jajko do ciasta. Proszę bardzo.
Duże jajko.
Ej, Miśka.
Co? Jajko. Jajko.
No, źle postawiłam blok.
No, wiesz, że do ciasta w ogóle potrzeba wiesz czego?
Czego?
Trzeba cukier, y, aż dwa cukra, cukier, dwa, dwa cukry, trzy wiaderka, y, to się ma od krowy.
Okej. Okay. To będzie sporo. Mleka. Okej, to pójdziemy sobie na wyprawę.
Mleka, jeszcze pszenica, trzy pszenice.
No, to sobie musimy pójść na wyprawę.
No, jajko właśnie jest fajne. <laughs> Lubię jajka. A gdzie jest moje jajo? Ej, już nie mam jaja.
Nie masz.
A, bo dam go do tego. Dobra, mam jajo.
Dobra, teraz wyjdź z mojego domu, bo jestem zajęta tutaj remontem.
Ja kończę tak troszeczkę, mam taki żółty już.
Źle postawiłam blok.
O nie, a mam jeden z siekier, już mam czarne całe. A nie, bo mam drugą, dobra.
Co? <laughs> No właśnie, dlatego dla ciebie wybudowałam ci tyle.
To, bo to ja się straszę.
Żebyś miała. No dobrze, kochani, ale my się niestety z wami serdecznie żegnamy. Ym, proszę, dokładnie, proszę, czekajcie na drugą część z Minecrafta.
Tylko damy się damy się tak na swój zwierzak.
Dok- dokładnie, czekajcie proszę na drugą część z Minecrafta.
Tak.
Pa, pa!